Dlaczego firma Celboss podjęła się współpracy właśnie przy ochronie DJ-a Adamusa?
My się podjęliśmy takiej współpracy, dlatego że jesteśmy firmą, która dba o bezpieczeństwo, o edukację, o wytworzenie silnej społeczności i silnych ludzi, silnych osobowości. Jeżeli jakaś osobowość coś tworzy <laughs> w życiu, tak jak DJ Adamus właśnie to napisał w książce, to my właśnie wchodzimy w coś takiego, bo to jest dla nas po prostu dobra praca, mówiąc krótko.
Czy DJ Adamus podczas swoich podróży oraz spotkań autorskich był bezpieczny?
Myślę, że sam powinien o tym powiedzieć. Mnie się wydaje, że tak.
Rozumiem, że ochrona osoby publicznej to nie trwa 24 godziny na dobę. W jakich momentach towarzyszą ochroniarze znanym osobom?
W takich momentach, w których najłatwiej jest o bliski kontakt i jakieś, powiedzmy, spowodowanie krzywdy, czyli przejścia, sceny, czas wypowiedzi, przechodzenie, przejeżdżanie do innych miejsc prezentacji, swojej autoprezentacji i takie właśnie momenty, gdzie już jakby się schodzi z tej sceny albo wchodzi na nią, czyli przejazd do hotelu, czy wyjazd z hotelu, powiedzmy, takie miejsca.